Hej, hej! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książeczki pani Christiny Negroni. Jest to Na tropie niewyjaśnionych katastrof lotniczych od wydawnictwa Muza. Ha, co mogę o niej powiedzieć? Ano tyle, że kiedy sięgałam po tą książkę, sądziłam, że będzie taka lekka i przyjemna. Teraz, kiedy jestem po lekturze, wciąż mam dreszcze. Jestem przerażona i wiem, że nigdy nie wsiądę do samolotu. Absolutnie. Chociaż z książki wynika, że wiecie, większość prawdopodobieństwa katastrofy mamy no raczej na ziemi, aniżeli w powietrzu. No a w momencie, kiedy dochodzi do uszkodzenia samolotu i z zewnątrz dostaje się powietrze do wewnątrz, to, i tu mam cytat, nawet jeśli piloci wiedzą, co robić, to nie musi to wcale oznaczać, że to zrobią, jeżeli ich zdolność do myślenia zostanie ograniczona. Hmm. Słuchajcie, jak się z książki dowiedziałam, było wiele katastrof lotniczych, których do tej pory w ogóle nie wyjaśniono. Technicy nie dążą do wyjaśnienia ich przede wszystkim z ciekawości, lecz z powodu sprawdzenia powodu owej katastrofy, bo dzięki temu właśnie mogą te maszyny udoskonalać i zapobiegać późniejszym wypadkom. Jeżeli wiedzą, co się zepsuje, jeżeli była jakaś tam usterka, no to wiadomo, no mogą to w przyszłych lotach udoskonalić tak, żeby się to po prostu nie powtarzało. To tu się dowiecie jeszcze. Ano tego, z jakiego powodu na przykład samoloty najczęściej spadają. Co to są w ogóle za awarie i co je może wywoływać. Wiecie, bywa, że nawet najbardziej wyszkolony pilot nie jest w stanie sprowadzić maszyny bezpiecznie na ziemię. Najczęściej wypadki określa się mianem niby winy pilota. Jednak wiele danych wskazuje na to, że często to są wady techniczne, awarie czy też nawet zestrzelenia samolotu. To powoduje, że dochodzi po prostu do katastrofy. Słuchajcie, to jest, można by powiedzieć, że nie jakiś tam poradnik, nie, nie powieść, tylko reportaż, ale jakoś tak bardzo delikatnie napisany. Wiecie, mamy przytoczone katastrofy wraz z nazwą danego samolotu, rokiem, w którym powstała i prawdopodobną jego przyczyną. Autorka wiele lat poświęciła na właśnie zbieranie tych informacji i snucie najbardziej prawdopodobnych hipotez. Mnie niewątpliwie zainteresowała treścią, gdyż właśnie zwraca się do nas, jakbyśmy, nie wiem, byli po prostu dobrymi słuchaczami. Tłumaczy nam dokładnie co i jak, nawet kiedy pojawia się niezrozumiałe słowo. Ja już wiem, można by powiedzieć, że hmm, wiem, jak nasze ciało w ogóle zachowuje się pod wpływem gęstego powietrza i rzadkiego, bo będziemy mieli tutaj właśnie takie porównanie i powiem, że nie chciałabym nigdy tego doświadczyć.
Mamy też takie pytanie, jak jakie sytuacje w samolocie powodują, że człowiek mdleje i jak ważne jest, by na czas właśnie założyć maseczkę. Najpierw sobie, a dopiero potem dziecku. Bo wiecie, z tym omdleniem to jest coś takiego, że człowiek dorosły szybko świaci, y, traci świadomość i kiedy y, założy maseczkę dziecku, dziecko nie zrozumie, że mają trzymać, dorosły straci przytomność i momentalnie dziecko traci przytomność. Dlatego najważniejsze jest, żeby najpierw dorosły tę maseczkę wziął na siebie. Wtedy jest w pełni stanie umysłu określić co i jak. I nawet jak to dziecko zemdleje, dziecko przyłoży z powrotem mu tą maseczkę do twarzy i ono na powtórnie znowu będzie miało dobre powietrze w płucach i po prostu odzyska tą przytomność. Dlatego ważne jest, żeby najpierw dorośli tą maseczkę zakładali, a dopiero później dzieci. Wiecie, daję jej najwyższą notę właśnie ze względu na ilość ważnych informacji przytoczonych naprawdę bardzo łatwym, no i zrozumiałym stylem, no. Co mogę powiedzieć, no. Mamy wiele katastrof, które tu zostały niewyjaśnione, no. Poznamy różne hipotezy. Wiecie, tu jest fajne to, że zawsze mamy tak nazwę samolotu, właśnie który rok powstał, co było, co było przyczyną katastrofy, która była określona, a co tak, która mogłaby się faktycznie zdarzyć. Bo wiecie, no nieraz bywa tak, że samolot gdzieś tam leciał, leciał, mamy jakiś tam sygnał i nagle pik, nie ma. Znika z radaru, znika z pola widzenia i nie wiadomo, co się z nim stało. Czy on spadł, czy on leci dalej, czy coś odłączono. Nie ma, nie ma nic. Setki lat mijają, a tu cisza. Nigdy nie zostaje odnaleziony. Także już nie będę wam tutaj wszystkiego streszczała, ale książka naprawdę niezła, bardzo niepokojąca. Ja już jestem na milion procent pewna, że do samolotu nigdy nie wsiądę. Wiem, że szybciej będę miała wypadek samochodem niż samolotem, ale to nie zmienia faktu, że po co to wszystko przyspieszać. Lepiej tam nie wsiadać. To akurat moją drogą, bo ja nie lubię latać, ale jeżeli wy lubicie, to nie będę was do tego zachęcała, ale no, róbcie jak uważacie. W każdym razie książka jest super i bardzo ją do was zachęcam. A tymczasem się żegnam i nagrywam jeszcze jedną. Czekajcie, czekajcie, pa pa!